Mam na imię Dorota. Kimkolwiek jesteś, życzę Ci dobrze. Tak sobie przypomniałam, że od dziecka miałam taką cechę ciekawska. <laughs> Ciekawska. Jak to jest zrobione, jak to się nazywa. Ciekawska. No nie mogę tego inaczej nazwać. Wszystko chciałam wiedzieć. I gdzieś po drodze dorośli, którzy mnie otaczali, dorośli, których pytałam, a dlaczego, a po co, gdzieś tracili tą cierpliwość i jeśli nie mieli cierpliwości, żeby mi odpowiedzieć, nie mieli też źródła, do którego można było takiego dzieciaka odesłać, żeby się dowiedział, jak to jest zrobione. Dzisiaj już jest wiele programów, które tłumaczą wiele rzeczy, są szkolenia, warsztaty, webinary, jest wiele źródeł, z których można czerpać wiedzę, jest telefon, który ma wyszukiwarkę internetową jakąkolwiek, z którejkolwiek się nie skorzysta, ona wyszukuje informacje, wyszukuje wiedzę. Dzisiaj jest wiedza dostępna. I zobaczyłam, że po drodze właśnie, nie mogąc znaleźć odpowiedzi na wiele moich pytań jako małego dziecka, zatraciłam chyba gdzieś tą taką ciekawość, co to jest. Może nie do końca co to jest, tylko taką ciekawość, jak ja to rozumiem. I zaczęłam też w swoim życiu, przy wsparciu innych ludzi <laughs> ważnych dla mnie, zdobywać definicję słów, a te słowa określały działania, emocje, czyny, rzeczy, zalety, wady. Te słowa określały po prostu moje życie. Te słowa określały moje zachowania. Te słowa określały mnie. I czasem ktoś używał jakiegoś słowa w stosunku do mnie, a ja nie wiedziałam, co to znaczy. Albo interpretowałam to mylnie. Może nie tak, że nie wiedziałam, ale gdzieś mylnie interpretowałam.
I zobaczyłam, jak ważne jest mieć określoną definicję, tak jak z wartościami, określić, co jest dla mnie ważne, nazwać to po imieniu, żebym ja wiedziała, czym ja mam się kierować. Tak definicję określenia tego, co mnie otacza, tego, co bym chciała. Ja zobaczyłam, jak um, ważna jest właśnie ta definicja. E, rozwój osobisty <laughs> jednemu kojarzy się ze studiami, a drugiemu z codziennym bieganiem. I właśnie o to chodzi, że to jest tak uniwersalne hasło, że warto tylko poznać ten wspólny fragment. Czyli jak ja to rozumiem, co to jest rozwój osobisty. Ja rozumiem to tak, ja, <laughs> Dorota, rozumiem to tak, że jest to działanie na rzecz mojego rozwoju intelektualnego, duchowego, fizycznego. Po prostu, żebym ja, osoba, stawała się tu, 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 w stosunku do osoby z dzisiaj, czyli ja, Dorota, żebym w stosunku do Doroty z wczoraj była troszeczkę na wyższym poziomie. Dla mnie to jest rozwój osobisty. I teraz, jeśli ktoś rozumie przez rozwój osobisty studia wyższe, no to popatrzy na taką Dorotę z boku i powie, ona nie zdobywa żadnego nowego fakultetu, ona nie ma rozwoju osobistego, ona się tym nie zajmuje dla siebie. A ktoś drugi będzie właśnie w podobny sposób, jak ja rozumiał i powie, patrz, jak ta Dorota się rozwija. <laughs> No ale to właśnie o to chodzi, żeby zrozumieć, czym to jest dla mnie. Bo jeśli, w mo- jeśli ja bym rozumiała, że rozwój osobisty to są studia wyższe, tylko i wyłącznie na przykład, no to jestem w czarnej D, bo siedzę dzisiaj i niczego nie studiuję, prawda? Nic nie studiuję dzisiaj. Studiuję życie, co jest dla mnie bezcennymi lekcjami. Natomiast tę definicję jest warto ustalić dla siebie, dla swojego pożytku, dla korzyści, żeby z tego potem czerpać, żeby wiedzieć, z czym mam do czynienia. Pozdrawiam, przytulam. Pa!